Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mitów, w które wierzysz lub wierzyłeś w Minecraft, a nie są one prawdziwe. Poprzedni odcinek pojawił się 2,5 miesiąca temu, więc sądzę, że po takim czasie na koniec wakacji warto kolejną część nagrać. A wasze propozycje były dosyć ciekawe i wystarczy ich na około dwa krótsze odcinki. Dzisiaj przedstawię wam 5 mitów, jednak prosiłbym was o zostanie do końca, ponieważ mam dwie kwestie do wyjaśnienia, które myślę, że was zainteresują. Tymczasem, moi kochani, mam nadzieję, że wam się spodoba, jeżeli tak, koniecznie zostawcie kciuka w górę, no i oczywiście komentarz z opinią, czy w jakikolwiek z tych mitów wierzyliście, a teraz życzę wam wszystkim miłego oglądania. Zacznijmy od mitu kolejny raz związanego ze smokiem. Chodzi o expa, którego on daje. Kiedyś jak wbijałem na swoim świecie survival levele, powiedzieliście, żebym nie robił tego na farmie endermanów, a na smoku, ponieważ będzie to dużo bardziej opłacalne. Cóż, okazuje się, że nie wszyscy wiedzą, iż smok po ponownym zespawnowaniu nie daje już tyle expa co za pierwszym razem. Żeby wam to udowodnić, najpierw zabiję smoka po raz pierwszy i zobaczycie, jak dużo expa z niego dostanę. I jak widzicie, dostałem aż 67 leveli, jest to naprawdę dobry wynik. Jednak po ponownym zabiciu smoka niestety takiej samej ilości expa nie dostanę, a wręcz przeciwnie, będzie to minimalna ilość expa, wręcz nieopłacalna, jeżeli chodzi o zabijanie tego bossa. Przy okazji kolejny raz pokażę wam, że jajko smoka nie jest potrzebne do jego zespawnowania. Znowu pojawiały się komentarze o tym, że to nie działa i że gadam głupoty, nawet pod odcinkiem, gdzie to wszystko udowadniałem, iż jest to nieprawda. No ale wiecie co, nie ma sensu chyba takim osobom tłumaczyć, bo zwyczajnie nie ma to sensu i niech żyją w swoim świecie. Jak widzicie, po ponownym zabiciu smoka dostałem niecały level. Na pewno nie jest to opłacalne, jeżeli chodzi o ponowne zespawnowanie smoka specjalnie dla expa. Zatem pewnie zapytacie, po co jest w ogóle odradzanie smoka? Cóż, tak naprawdę dwie rzeczy. Chodzi o to, aby oddech smoka był odnawialny, no i oczywiście pojawianie się kolejnych portali do nowego endu. Pokonajmy sobie trzeci raz smoka i zobaczymy, czy może tym razem uzyskam większy level.
No jak widzicie, niestety nie. Wbiłem równy 69 level, no i nic więcej. Zatem nie opłaca się pokonywać smoka dla punktów doświadczenia. Dalej mamy mit nadesłany przez Suchy Lep, który wierzył, że pod studnią w wiosce zawsze będzie jakiś dungeon lub coś ciekawego. Przyznam szczerze, ja również w to wierzyłem. Pewnie wpływ na to miała seria JJ Jokera w pierwszym sezonie, gdzie miał bardzo podobną studnię do tej, która w późniejszym etapie Minecrafta generowała się w wiosce. W jego studni na dole był ukryty pokój. Najpewniej właśnie wtedy zostało zasiane ziarno tej nadziei, że znajduje się w wiosce w studni coś ciekawego. Jak się okazuje, nie tylko ja w to wierzyłem, ale również wielu innych moich widzów. Dalej mamy komentarz od użytkownika LG123XDDD, który napisał, że to nie jest hardcore, HP się regeneruje. Już wyjaśniam. Chodzi tutaj o jeden z moich odcinków serii Hardcore, na której właśnie ostatnimi czasy nagrywam. I tam właśnie pojawił się ten komentarz, iż nie jest to zwyczajny hardcore, ponieważ zdrowie się regeneruje. Okazuje się, że nie wszyscy wiedzą, jak ten tryb hardcore działa. To jest tak naprawdę zwyczajny survival na poziomie hard, jednak kiedy raz się zginie, już się nie odrodzimy, ale zdrowie normalnie po jakimś czasie się regeneruje, identycznie jak na trybie survival. I po raz kolejny wracamy do piramidki z beaconem. Mik Sa napisał, iż to nie musi być piramidka, a wystarczy, że będzie to jedna platforma z tej samej ilości bloków, które muszą być połączone. Tak więc sprawdźmy, czy to zadziała, ale jestem przekonany, że nie. I oczywiście miałem rację. Będzie to ten sam efekt, jakbyśmy postawili na platformie 3x3 z 9 bloków, czyli będziemy mogli uzyskać tylko podstawowe efekty. No i na koniec mamy mit od widza o niku Podłoga, który wierzył kiedyś, że istnieją totemy lub budowle, które mogą przywoływać Herobrine'a. To skąd się wzięła wiara w to, nie trudno zgadnąć. YouTube. Kiedyś ludzie nagrywali dużo rzeczy dla wyświetleń. Dzisiaj również jest to praktykowane, chociażby Zielony Steve, Entity 303 czy też Null. Wszystko jest to robione pod wyświetlenia, aby ludzie ciekawi, czy faktycznie to istnieje w grze, byli nabierani i oszukiwani, iż takie coś w grze faktycznie istnieje. Potem się szuka właśnie metody na przywołanie tego w swojej grze. Oczywiście nigdy to nie działa, tak samo jak również totem, który właśnie widzicie na ekranie. A te wszystkie efekty to command bloki. I na dziś, moi kochani, to byłoby na tyle. Mam szczerą nadzieję, że filmik, mimo że krótszy, to wam się spodobał. Jeżeli chodzi o te dwie kwestie, które chciałbym wyjaśnić, to po pierwsze rzeczy, które piszecie w komentarzach. Pojawiają się często opinie typu masz clickbaita, ja w to nigdy nie wierzyłem. No tak, tylko że ja nie mogę każdego mojego widza, czy też osobę, która ogląda ten filmik, przepytać osobno, czy w to wierzyła, czy też nie, ponieważ ja nagrywam dla was wszystkich jako jednej widowni.
Jako że nadsyła mi to widz, który jest częścią widowni, stąd też taki tytuł, że to wy mogliście w to wierzyć. Drugą kwestią jest pewien oksymoron, jaki znajduje się w tytule. Mity, które nie są prawdziwe. Tak, zgadzam się, że to tak naprawdę nie ma sensu, ale jest to zamierzone. Chodzi o to, że dla mnie, czy też dla wielu osób, które są obeznane w Minecrafcie, te rzeczy są nieprawdziwe, ale dla ludzi, w które w to wierzą, mogą to właśnie być mity, które niekoniecznie są prawdziwe. Stąd też ten oksymoron w tytule. Dobrze, nie zabieram wam więcej czasu, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Cześć!